Dzień dobry, witam Was w nowym filmie. Cieszę się, że dzisiaj tutaj do mnie również zajrzeliście. Jak widzicie, ja już sobie ogarnęłam parę takich porannych, domowych spraw. Jesteśmy dzisiaj w komplecie. Mam też dzieciaki w domu, bo chwilowo mamy taką trochę kiepską sytuację w naszym przedszkolu, zerówce, także mam ich teraz aktualnie w domu, ale to w kolejnych jakichś filmach pewnie Wam opowiem, o co chodzi. Także dzisiaj spędzamy taki dzień właśnie razem. Mamy trochę rzeczy do zrobienia, trochę zakupów, coś jeszcze z takich remontowych spraw dalej. No i w ogóle taki zwykły domowy dzień. Także bardzo serdecznie Was zapraszam, życzę Wam fajnego dnia, no i miłego oglądania. Pokażę Wam od razu postępy w naszym remoncie naszej sypialni. Wszystko już jest pomalowane jeden raz, także fajnie. Wczoraj Tomek po powrocie z pracy się za to wszystko zabrał i po prostu do wieczora tutaj pracował. O, jak widzicie, wszystko mamy teraz zabezpieczone, podłoga tak wygląda. No i ściany są pomalowane i sufit też oczywiście. Pewnie dzisiaj będzie dwukrotne malowanie, to znaczy drugi raz będzie malował. Zastanawiamy się tylko nad sufitem, ale to już on musi ocenić swoim okiem, czy on jeszcze wymaga drugiego, drugiej warstwy malowania. Ale powiem Wam, że ta farba Tikkurila jest naprawdę super, super świetna, kryje idealnie i naprawdę taką robi fajną powierzchnię. Pokażę Wam później, jak ona wygląda, o którą dokładnie chodzi, bo no i tak muszę podjechać dzisiaj i dokupić jeszcze jedno opakowanie, bo nam zabrakło. Także No, tak to wszystko na razie u nas wygląda. No i jesteśmy już tak prawie, prawie na finiszu. No, także jak to wszystko się już zakończy, to będzie tutaj dużo sprzątania. Wyszłam właśnie do ogrodu po paprykę, także mam tutaj jedną. Zaraz e, będę z niej robić jakąś sałatkę, e, także jeszcze sałata mi jest potrzebna. Jaki piękny motylek usiadł nam na ścianie domu i się tutaj wygrzewa w słoneczku, a ja wyszłam do ogrodu. Tutaj już mam kosz z praniem, także rozwieszam teraz. Piękna jest dzisiaj pogoda. Sam raz na krótki rękaw, nawet krótkie spodenki. Dzieciaki się tam jeszcze ubierają na górze, a ja sobie porozwieszam pranie i zaraz lecimy dalej. To jest właśnie ta farba, słuchajcie, także jedziemy teraz kupić jeszcze drugi pojemnik, a ja sobie właśnie zrobię zdjęcie od razu, żebym kupiła dokładnie tą samą. Okej, wreszcie się wybrałam, słuchajcie. Tylko wyłączę radio. Wreszcie się wybrałam. Zapominam po prostu wszystkiego zabrać. Co chwilę się muszę wracać do domu, ale jedziemy w końcu. O, muzyka się włączyła. Jedziemy w końcu kupić tą farbę, jedziemy na zakupy, przywieziemy to wszystko do domu i potem jeszcze mamy w planie, o, Mikołaj mi tutaj zagląda, tak? Mamy jeszcze w planie jakiś plac zabaw.
No i tak, to co, jedziemy?
Jest.
Mikołaj? Maja się schowała, ale tam jest też na dole. O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobra, no to co, jedziemy w drogę.
Teraz mnie nie ma.
No i jesteśmy w pierwszym miejscu, idziemy po wózek.
Co teraz?
No i teraz trzeba to docisnąć, o, żeby to puściło, widzisz? Dobra, i ciągnij. Mocno, tak jest. Jadłaś śniadanie? <laughs> Siadacie?
A idziemy.
No i taki mamy dzisiaj atrakcję. Dobra, to co, w drogę? Trzymasz się, Mikołaj? O, nie dam rady jedną ręką, także się rozłączam i jedziemy. No, farba kupiona, tak? Tutaj przypilnowana jest. A my sobie jeszcze przyszliśmy tutaj na te strefy kuchenne zobaczyć. Fajne te płytki, takie botaniczne. Mikołaj, ugotujesz coś? Co będziesz gotował?
To później sobie.
Co? Może ten ryż czerwony, co ci tak ostatnio smakował?
O tak!
<laughs> No. O, fajny taki okap. A my już mamy taki stary okap, o matko moja.
Jestem na tej fotelu!
Co?
Jestem na, jestem na tej samym fotelu!
O, udało ci się na taką wysoką żyrafę wejść, co? Fajne te uchwyty. Jaki świetny ten zlewozmywak. Ojejku, jak mi się marzy taki super głęboki zlewozmywak. Wróciliśmy już do domu, wszystko kupione, zrobione tak jak chcieliśmy. Zahaczyliśmy jeszcze o Biedronkę, także od razu Wam tak na szybko pokażę. Po pięć pięćdziesiąt są pomidorki malinowe, także ja teraz kupuję worami jabłka, takie wczesne, cały czas są po dwa złote. Tutaj mam jeszcze buły, które dzieciaki sobie wybrały.
No i wzięłam jeszcze herbatę, słuchajcie, wzięłam nasze wafelki kukurydziane. Tutaj mam worek płatków, bo się nam też skończyły. I wzięłam dzisiaj tak, taką kaszę orkiszową. Ona dzisiaj była chyba za trzy pięćdziesiąt albo trzy siedemdziesiąt. I wzięłam też ryż czerwony, który ostatnio posmakował, zwłaszcza Mikołajowi. E, dzisiaj też były takie pasty Colgate e, za cztery złote, także wzięłam e, dwie sztuki, jedną taką Max Fresh i jedną taką, którą aktualnie teraz nawet używamy z Tomkiem i jest bardzo fajna. Dobra, co tu jeszcze mam? Jeszcze wzięłam oczywiście nasze chleby, dwie sztuki. I jeszcze wzięłam, słuchajcie, kaszę jęczmienną wiejską. Ona też dzisiaj była w jakiejś e, chyba dobrej cenie, zaraz posprawdzam. E, I wzięłam też ciecierzycę, bo mi się skończyła, a czasem używam. Dobra, chciałam sprawdzić te kasze od razu, po ile one były. Kasza jęczmienna wiejska za trzy złote, no to chyba ta. Także takie coś. To nie była żadna promocja, po prostu kosztuje tyle. Yy, ryż czerwony kosztuje pięć złotych, soczewica kosztuje pięć osiemdziesiąt sześć yy, i kasza orkiszowa trzy pięćdziesiąt siedem. No właśnie ta w tych torebeczkach. Ja tak raczej się staram unikać kupowania yy, w torebkach, ale akurat nie właśnie takie bardziej wymyślne produkty to są niestety podzielone na te saszetki, a tak to przeważnie ryż albo właśnie tak, tego typu kaszę to się staram kupować w takim opakowaniu kilogramowym i po prostu gotuję. Dobra, aha, jeszcze mam tutaj w tej mojej lodówce turystycznej. Ok, jeszcze wzięłam taki duży ser żółty i jeszcze wzięłam paróweczki dzieciakom, takie sokoliki, piłeczki. Dzisiaj tak na odmianę, także zaraz im e, zrobię. Za to się zabieram. No i tyle na razie, lecimy dalej z tym dniem.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is This really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Kawka wypita, zaliczyliśmy jeszcze plac zabaw w międzyczasie tak na, na bardzo szybko, chociaż i tak trochę dłużej nam zeszło, bo jeszcze trafiliśmy na e, dwóch kolegów, moich dzieciaków, także no, trochę się razem pobawili, ale już jesteśmy w domu. Ja się teraz biorę za obiad, tam już mięcho czeka, mam pokrojone i cebulkę, zaraz to wszystko będę z tego robić, jakąś taką potrawkę e, wymyśloną, bez żadnego konkretnego przepisu, także zabieram się za pracę. Zaczynam od podsmażenia cebuli. Już sobie wcześniej ją pokroiłam, przygotowałam, teraz na patelnię. Mam tutaj pokrojonego indyka w kawałki i wrzucam go do mąki, żeby troszeczkę tak go e, opanierować tą mąką i później dołączy do, e, do cebuli na patelni. Cebulka już mi się zeszkliła, to teraz będę wrzucać e, takie otoczone w mące kawałeczki indyka.
Tutaj jeszcze część się smaży na patelni, a resztę sobie już tutaj przełożyłam do gara. Zalałam wodą, dorzuciłam kostkę rosołową. Tutaj z moich, e, z moich tutaj różnych zapasów. E, tą, co zawsze kupuję w Rossmannie, już nieraz Wam polecałam. Ona jest bardzo mało słona, ale jest, ma fajny skład, jest z tym listkiem zielonym, także zawsze właśnie te kostki kupuję. Jeszcze sobie tutaj dorzucę sól, pieprz, może trochę papryki słodkiej, e, tak żeby mi powstał jakiś taki fajny sosik. Do tego kasza, surówka i będzie fajny obiadek. Przesadziłam sansewerię, bo już miały taką bardzo jałową ziemię, także teraz e, będą mieć nowe składniki odżywcze. Jeszcze przy okazji jedną z nich, e, chyba tą dużą, rozdzieliłam e, i zrobiłam z niej jeszcze jednego <laughs> kwiatka. No, także te na razie będą sobie tutaj stały. One tu mają takie fajne e, warunki, niezbyt dużo słońca, tylko e, no, taki półcień, także myślę, że im tutaj będzie dobrze. Uuu, super! No i praca w re jeszcze po południu. Maja tam pogina na swojej nowej deskorolce. Mikołaj mi tutaj pomaga ściągać klamerki z suszarki. A ja się już z Wami żegnam, moi mili. Bardzo Wam dziękuję, że dzisiaj mi towarzyszyliście w filmie. No, nam, że towarzyszyliście, tak? Mikołaj też trochę się pojawił. Maja się też troszkę pojawiła dzisiaj w filmie. Tak, o, kask na głowie, tak jest, żeby było bezpiecznie. Deskorolkę, słuchajcie, kupiliśmy na O L X. Jest używana, ale jest w super stanie i tak właśnie stwierdziliśmy, że tak zrobimy. E, wiadomo, że koszty zupełnie inne, a do nauki będzie idealna. Także fajnie. Jutro przychodzi deskorolka dla Mikołaja, także w następnym filmie zobaczycie, jak Mikołaj <laughs> będzie jeździł na swojej, tak? Dobra, no to moi mili, życzę Wam fajnego, słonecznego weekendu i widzimy się w kolejnym filmie we wtorek. Do zobaczenia!